Na pierwszy rzut oka oprogramowanie, a szczególnie nakładka systemowa H T C Sense, wydają się być podobne do poprzednich wersji urządzeń H T C. Nie można jednak tak upraszczać sprawy, gdyż H T C dodało nowe opcje w nowej wersji swojego interfejsu, które dostosowały go do możliwości sprzętowych H T C Desire Z. Przykładem może być możliwość pracy w trybie horyzontalnym, podczas gdy wysunięta jest klawiatura urządzenia. Widgety zostały specjalnie przeskalowane, tak aby zapełniały tyle ekranu, taką część ekranu, jaka jest tylko możliwa. Wygląda to bardzo ładnie, szczególnie w przypadku widgetów H T C. Następną nowością jest przebudowany pasek powiadomień, który oferuje teraz dostęp do ostatnio używanych aplikacji. Podobnie jak to było i jest we wszystkich urządzeniach z Androidem, poprzez przytrzy-, przyciśnięcie i przytrzymanie przyciska Home. Następnym bardzo ważnym elementem są motywy, w które można zaopatrzyć H T C Sense. Wciskamy więc przycisk po prawej stronie. Zostajemy przeniesieni do specjalnego menu, w którym wybieramy skin i możemy dostosować H T C Sense do nowego wyglądu. Motyw ten nie dotyczy wyłącznie H T C Sense, ale także innych aspektów systemu, jak czcionka czy kolory okien. Przejdźmy teraz do nowych aplikacji dodanych przez H T C. A więc najważniejszą jest chyba program H T C Likes. Za jego pomocą możemy przeglądać promowane przez H T C programy, a także ściągać je. Tutaj mamy dostęp do najbardziej popularnych programów. Jak widać, Angry Birds na czele. Mamy także dostęp do komentarzy przyjaciół, a także mamy listę ściągniętych plików. Aby ściągnąć aplikację, wystarczy kliknąć na niej i nacisnąć Instaluj. Przeniesie to nas do marketu Androida, skąd możemy spokojnie zainstalować daną aplikację, program lub grę.
Mówiąc o przeglądzie software, nie sposób nie wspomnieć o tym, że H T C udostępniło stronę, na której można znaleźć swój telefon w przypadku zagubienia, a także zablokować go, łącznie z wyświetleniem na ekranie komunikatu, na przykład z prośbą o zwrócenie go, a także można wyczyścić wszystkie dane zapisane na telefonie. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, można mieć kontrolę nad telefonem, nawet gdy zgubimy go lub ktoś, ktoś nam po prostu go ukradnie. Myślę, że to by było wszystko z przeglądu software. Jak widzicie, ilość nowych funkcji nie jest powalająca, ale myślę, że i tak jest na plus. Wiadomo, to jest tylko ewolucja, a nie rewolucja. Także dziękuję i pozdrawiam.